Maja, weź się przesuń. Marysia, ale ja nie mam miejsca. Zjadłabym coś. To wezmę mój nowy plecak i się ubiorę. Dzisiaj chcę moją bluzę. I idę coś pooglądać. <clears throat> Nie no, teraz to bez Mai można się wyspać. A, to może być. Popit. Ciekawe, czy mamy jakichś sąsiadów. No chyba tak, bo tam są jakieś domy. O Boże, wyjmę jeszcze Tymkowi. Maja miała dzisiaj nałożyć ogrodniczki. A to trudno. Zaraz jej dam. Tylko gdzie ma Tymek ubrania? Tymek, wstawaj. Marysia, ja śpię. Potem sobie pośpisz, najpierw się ubierz. Ach, okej. Mam tylko jedno ubranie. No to fajnie. Gdzie ty to odłożyłeś? Tam, gdzie powinno być, Marysia. No dobra. To tylko Maja jest źle ubrana. Jak to? Miała włożyć ogrodniczki. Maja miała włożyć ogrodniczki. A ja nie chcę ogrodniczek. Nie interesuje mnie to, miałaś je nałożyć. Tymczasem u rodziców dzieci. Ach, ja tym dzieciom pokażę. Tylko najpierw się przebiorę. Dzieci, co wy robicie? Kto tak hałasuje? La, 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 la. Hał, hał. Maja, bo dostaniesz karę. Ale mamo, ja nic nie zrobiłam. Och, ale to się ciszej zachowuj. A ja jestem głodna. To idę do kuchni. Dobrze. <clears throat> Mogę kontynuować moją zabawę. Tak, jestem głodny. <clears throat> Ach. Cześć dzieci. Jak tam, kiedy jedzenie? A za chwilę. No dobrze, wiem co dzisiaj zrobię. Oj, zjadłam kurczaka. <clears throat> No dobrze. Już nie zjem żadnego kurczaka. Położę to tu.
Zrobię więcej jedzenia. Może być głośno. No dobra. W sumie nie wiem, czy Maja będzie chciała to jeść, więc jej po prostu dam kanapkę. Na pewno nie z niczym słodkim. Na pewno to będzie musiała być kanapka z marchewką i ogórkiem. Jej ulubiona. Oczywiście, bo bym jej nie dała tego, co ona nie lubi, bo by nie zjadła. No dobrze, możesz iść do dzieci. Okej. <clears throat> Okej. Herbaty raczej nie będzie też chciała. Widelec. A, i to. Zapomniałam trochę wymieszać. Odkładamy. Bierzemy patelnię i kładziemy na miejsce, tam gdzie powinno to leżeć. Oj, chyba o jedno za dużo zrobiłem. No dobra, rozmrozi się. Jeszcze jakieś picie bym dała. A to może zwykła woda. Tak normalnie. Zdrowe śniadanie. Jutro będzie coś słodkiego. Albo na kolację dostaną. Zapraszam, śniadanie. Mam nadzieję, że coś słodkiego. Mamo, ja nie lubię sałatek, wolę kanapki. Ty się nie siedzisz z nami, mamo. No dobrze, dobrze. No dobrze, tak już może być. Dzieci. Moja ulubiona sałatka. Moja też. Ten sok dla mnie? Nie, właśnie, że dla mnie. Nie, właśnie, że dla Mai. Mamo, czemu zawsze musisz dawać wszystko słodkiego dla Mai? Bo ona nie je tych rzeczy, co my, przypomnę ci. No mamo, to niby prawda, ale może czasami zjeść coś zdrowego. Nawet mówisz dobrze. A mi się wydaje, że mogę jeść tylko słodycze. Oj, co ty wygadujesz? No właśnie. Ja nie wygaduję nic głupiego. No dobrze, niech ci będzie.
Maja, ale następnym razem nie wyciągaj wszystkiego po kolei. Ach, jak tam chcesz. Ja nie zbieram talerzy, wczoraj zbierałam. Maja, właśnie, że nie zbierałaś. Cicho! Każdy po sobie musi zebrać. No właśnie. Ja już po niej zbiorę. Każdy bierze swój kubek. Ale ciężkie to. Na pewno tam nie włożę, więc przymocuję szafkę. No dobra, szafka przymocowana. Oj. Dokładka picia. No dobra woda, i tak jest dobra i zdrowa. Teraz ja. Ja i ja. I talerze. No dobrze, to możecie gdzieś pójść. Super! To ja może najpierw się umyję. Niezła decyzja. Pielucha? Co? Kto nosi pieluchę? Nie no, to wiem, że to do mycia pielucha. Dobra, ręcznik. Okej, naleję sobie najpierw wodę, a w tym czasie umyję zęby. Nie wiem, czy mnie słychać, ale będę mówiła trochę głośniej. O, ubrałam się w nie mój ręcznik. Ale trudno. Tak samo wygląda, tak samo pachnie. Oj, nie chcę słoną wodą. Czemu cały czas siadam do wanny? Ja tak wcale nie chcę. O matko, to na kiblu myję. No dobra. Już umyłam. Pielucha to nie powinno stać w tym samym miejscu. O Boże. Nie wytrzymam zaraz. Rzeczy, których będę używała, położę tu. To położę na pralce. I idę się myć. Zakręcę wodę, żeby nie marnować. Nudna ta zabawa. Odłożę zabawki. O, hej Maja. Cześć.
Wezmę tablet, bo ty siedzisz w komputerze. Albo nie. Wezmę mojego slajma. <laughs> O! Czemu tam jest Madzia? Madzia? Gdzie? A no, wyjdę i się z nią pobawię. <coughs> No dobra, jestem. O, cześć Madzia. Cześć! Co tam? Czemu tu jesteś? Ja tu przyjechałam na wakacje. Ja też, ja jestem w hotelu. Wow, super, chodź dalej. No dobra, może pojedziemy na rowerze? Ja z przyjemnością. Zarezerwowałam sobie dla koleżanki. No to super, chodź. Wow, ale podskok. Dzień dobry, dzień dobry. Czy może by chciały panie pojeździć na koniach? Tak, oczywiście, ale kiedy indziej. No dobrze. <laughs> To jest twoja miejscówka? Tak, chodź. O dobra. Rozgość się. To położę tu mojego slajma. Boże, moja córka. <clears throat> O matko, moja córka tu jest? Która to twoja córka? No właśnie. O matko, jest w blond włosach, ma... Jak to się nazywa? Ogrodniczki. Tak, poszła tam z naszą siostrą. No dobrze. <clears throat> O, jesteś. Tak, mamo, bo my chciałyśmy tu się pobawić. No dobrze. To ja już znikam, nie przeszkadzam. A co to za mapa? A właśnie nie wiem. Dzisiaj się u mnie pojawiła. To może pójdziemy za nią. No dobrze, chodź. Ja wezmę slajma. Wezmę to. Ja jeszcze jeden śpiwór, jakbyśmy miały gdzieś zanocować. Chodźmy dalej. Ha, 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 mam pomysł. A, pomocy, topię się. Chodźmy dalej w takim razie. No, dobry pomysł. O, coś spadło. A może jeszcze weźmy bułki albo zjedzmy? No dobrze. Chodźmy dalej. Tamta pani się topi, widzisz? Tak. Widzę. Musimy jej pomóc. Koniecznie. Halo, proszę pani. Ratunku, dziewczynki.
Jesteśmy. Jak pani pomóc? Nie podniesiemy pani. No właśnie, nie wiem. Chociaż coś zróbcie. No dobrze, dobrze. Już się robi. Tam jest mój diament. To jest trochę podejrzane. No właśnie, i to jeszcze jak? Czy to skradziony diament? Nie, oczywiście, że nie. Sama wykopałam. Ja zobaczę, czym pachnie. Kradzieżą! To nie kradzież. Aha, ha, ha, nabrałyście się. Chodźcie tu. <laughs> Ja wam dam nauczkę za to, że rozmawiacie z nieznajomymi. Zwierzęta, wiewiórka. <laughs> Ja nie umiem pływać, ja też. O, cześć moje trole. Dzień dobry pani. Czy mamy coś dla pani zrobić? Oczywiście, proszę je zamknąć. To biedne dzieci, nie można tak robić z dziećmi. No właśnie. Macie się mnie słuchać. Nie możemy. Musimy robić tylko dobre uczynki. Do widzenia. Proszę pani, proszę stąd pójść. Wow, widzisz tego jednorożca? Tak, chodź. Weźmiemy diament. Może gdzieś popłyniemy. Ej, zostawcie to. Nie. Dawaj, chodź, idziemy. Co ta baba robi? Nie wiem, jest dziwna. Ja im jeszcze dam. Masz tego slajma, ty masz to. Kompas wam jeszcze dam. No dobrze. To my uciekamy, do widzenia. No właśnie. Co to za dziwna pani? Jak tam? Było strasznie, idziemy stąd. No dobra, jesteśmy. Może tu na chwilę staniemy. Dobry pomysł! No dobra, to stańmy tu. No dobrze. Możemy się tu zatrzymać. Chodź, jednorożcu. O, prezenty! O, chcesz wyjść, dobrze. Tam jest inny szlachetny koń. No dobrze. Nie mamy jedzenia. Też wiem, trudno. Rozłyszmy się tu.
Zobaczmy, co jest w prezentach. Czapka. O, ośmiornica. Wow, plecak! Ja mam nowy plecak w domu. To fajnie. Jestem Mikołajem. No dobrze, musimy coś nałożyć na naszego konia. To dobry pomysł. Będziemy walczyły? Nie wydaje mi się. Wiesz co, trzeba go umyć. Mi się wydaje, żeby na niego też jakieś siodło nałożyć. No w sumie. Dobry pomysł. Chodźmy. Koniku. Nazwiemy go Pchełka. No, ładne imię Pchełka. Wymienię to, bo żeby nie było czarne. Nie lubię czarnego koloru. Nie, to jest ładne. Kiełka. No dobra, może być i kiełka. Nie mogą być na kiełce żadne robaki. To prawda. Kiełka musi być piękna. To ja ją rozczeszę. Nie wiem, do czego to służy, ale może mu skrzydła uczeszę. Teraz grzywę. A to wszystko wyrzucimy. Nałożymy ci to i to. Super. A jedna osoba na tym może spać. Weźmiemy śpiwory. O! Super pomysł. Ja bym się przespała. No wiesz co, ja też. To chodź. No dobra. A co jak nas rodzice szukają? No dobrze. Idziemy stąd? Ech, dopiero się wstałam. No dobrze, podróżujemy dalej. Super! Może co robimy? No, dobry pomysł. Kiełka do akcji. <laughs> Kiełka do akcji? No takie powiedzenie będzie. Okej, tylko nie mamy na czym nosić. Na nas będziemy nosiły. No dobra, kiełka, let's go!
Myślę, że tu będzie dobre miejsce. No ja też. To na razie odłóżmy swoje rzeczy tu. Będziemy na chwilę mieszkały tam. Nie wygląda to jakoś bardzo źle. Dlatego wybrałam to miejsce. Termos, diament do plecaka najlepiej. Kiełka, zostań, możesz się przespać. O, dzień dobry dzieci, co tutaj robicie? No, szukałyśmy miejsca do spania. Zgubiłyście się? Niestety tak. No dobrze, macie te same ogrodniczki. To chcecie nam pomóc? Oczywiście, a zarobimy? Tak, na konto bankowe. No dobra. Jedna niech posprząta kupy zwierząt. Ble, to na pewno ty. Nie, ja nakarmię zwierzęta. No dobra. Najpierw kupy. No dobra, pierwsza jest. O matko, przesuń się, koniu. Jeszcze druga. Tu nie ma. No dobra. Ja już zrobiłam swoją pracę. Będziesz jeszcze sprzątała. No dobrze. Koniku, wskakuj. No dobra, wyrzuciłam to niechcący. To ty im porozdawaj to. A wy macie konia? No mamy pięknego jednorożca. A czy możemy na swojego konia nałożyć coś? Od was? Tak, oczywiście, chodź. Wybierz sobie, co chcesz. No dobrze. A czy mogę zamówić czyszczenie konia? Oczywiście. No dobrze, ja chcę to siodło. Ładne. Pchełka. Nowe siodło. Albo nie, to ładniejsze. Rożka. Bing. Bing. Trzymaj siodło. A i ostatnie siodło. Co? Co tu się stało? Spokojnie. Nie rozdawaj już nawozu. No dobra.
Nawóz nocny. Dzienny, nocny. No dobrze. Wezmę trochę siana. No dobrze. To co robimy? Może pojedziemy szukać drogi do domu. Dobry pomysł. Nawet pchełka się obudziła. To chodźmy. No dobrze, jesteśmy gdzieś. Mam nadzieję, że będzie nam się tu dobrze żyło. Ciekawe, czy to jest zarezerwowane. Wiesz co? Nie wygląda. Mi też. Co to jest? Slime. Wow. To chyba nie jest zarezerwowane. O, telefon. Zobaczmy, czy dzwoni. Tak, dzwoni bardzo głośno. Uszy mnie bolą. O, dla trzech osób nawet. Chodź, zwiedzimy dalszą część. O, to restauracja! Wow, karta. Możemy coś kupić. U. Jaki fajny plecak! O. No dobra, to chodźmy już. Robi się ciemno. No dobra, chodź. Zjemy kolację. Telefon weźmiemy i zapłacimy. No dobra. Dzień dobry, ja chciałam kupić tutaj jedzenie. Gdzie karta, pieniążki? My mamy telefon. No dobrze. Kolacja dla dwóch osób. No dobrze. Zadziałało. Macie szczęście, dziewczynki. To ja zjem burgerka. To ja frytki. A ja odkryłam taką skrytkę fajną. To pokaż. A tu, no tak. Stąd miałam te mini burgerki. Chodź, idziemy. No właśnie. Pójdźmy spać, bo w sumie już jestem zmęczona. Ja śpię na górze, a ja na dole. Ja nie lubię spać na górze, ale ja chcę na dole. No dobra.
Szkoda, że nie możemy się ubrać w piżamy. No, do zobaczenia, do zobaczenia, pa. I tymczasem tak się skończyła ta historia. Jeżeli chcecie trzecią część tej historyjki, zostawcie 5 łapek w górę. Pa!